Trener Roman Jaszczak zorganizował wtedy zawody w szkole podstawowej numer 12 na Zatorzu. Zauważył mnie, że jest we mnie, drzemie we mnie jakiś potencjał i zaprosił mnie na pierwszy trening. I na początku nie było wiadomo, na jakiej pozycji będę grała, bo byłam wszędzie na boisku. Nie potrafiłam sobie jakoś uzmysłowić, że jest jakaś pozycja. Pamiętam, że na którymś tam treningu z kolei trener nie miał bramkarki i mówi do mnie i do koleżanki Ilony Spiżak: stańcie pod ścianą, zobaczymy, która będzie wyższa, to będzie stała na bramce. No i ja byłam o centymetr wyższa i tak się zaczęła moja przygoda z piłką na pozycji bramkarki.
Do klubu trafiłam dosyć późno, ja miałam 15 lat. Trener mnie wcześniej namawiał dosyć długo, około chyba 3 lat. Przychodził, prosił, żebym zaczęła grać. Na początku nie za bardzo chciałam, przyznam się szczerze, z tego względu, że nie wyobrażałam sobie 5 treningów w tygodniu plus wyjazdowy 6. mecz. Czyli moje życie by się musiało zmienić diametralnie. Myślałam bardzo długo, zgodziłam się, ale szczerze powiem, że to była chyba najlepsza decyzja w moim życiu, z tego względu, że piłka nożna kobieca ukształtowała późniejsze całe życie moje obecne. Gdyby nie piłka nożna, prawdopodobnie nie byłoby mnie tutaj, ja bym nie pracowała w szkole, tylko szczerze nie wiem, co bym robiła.
Był to taki fajny czas. Wtedy wchodziłyśmy w tą taką dorosłość, w ten w cudzysłowie głupi wiek. Robiłyśmy na złość naszemu ukochanemu trenerowi. <laughs> To było naszą największą pasją. <laughs> Mam nadzieję, że nam to wybaczy, ale tak było naprawdę, że człowiek tylko uciekał. W nocy próbowałyśmy uciekać na jakichś obozach, żeby nas nie znalazł. Gdzieś próbowaliśmy łazić. <laughs> Tak fajnie było, naprawdę.
Codzienne spotykanie się, treningi w błocie, później kąpanie się pod tym prysznicem, całą morusane, wyjazdy. Przecież pamiętam, że wyjazdy, jeden wyjazd za drugim, za moich czasów wyjeżdżałyśmy, miałyśmy bardzo dużo turniejów zagranicznych. To dzisiaj pamiętam, że jak ja wróciłam o godzinie 6 rano z turnieju, to mama mi suszyła gdzieś jakąś suszarką rzeczy, bo ja już o 10 wyjeżdżałam na następny. Nawet nie było czasu, żeby to, prawdę mówiąc, wyprać, a ja jechałam na następny turniej.
Było sukcesów i sukcesów międzynarodowych. We Włoszech, pamiętam, wygrałyśmy jakiś turniej taki międzynarodowy, to też był duży sukces. Dużo jeździłyśmy wtedy i byłyśmy w turnieju w Londynie, w Danii, na Tivoli Cup, taki wielki, ogromny turniej, ileś tam naprawdę 80 czy ileś krajów brało udział. Też żeśmy wygrały, pamiętam, z Amerykankami, taki najlepszy zespół, a my żeśmy ograły, to już w ogóle był szczyt sukcesu. Spotykam się z takim zdziwieniem, że no, na bramce gram, nie w piłkę nożną. Tak? Niemożliwe. Możliwe.
I w Koninie to jeszcze tak przyjemnie było postrzegane, ale jak wyjeżdżałyśmy gdziekolwiek, to tak nie za bardzo. Kojarzyłyśmy się z jakimiś babochłopami, z krzywymi nogami przede wszystkim i nie wiem, obciętymi na chłopaków, jakoś tak to było dziwnie postrzegane.
My zaczynałyśmy grę, wiadomo było, że to są początki piłki nożnej i my się uczyłyśmy, my zaczynałyśmy, mówię, teraz jest taktycznie o wiele, o wiele lepiej poukładana ta gra, nawet jak ja przychodzę, oglądam mecze, to z przyjemnością oglądam. U nas muszę przyznać, że były to początki i jakby teraz obejrzeć mecz nasz, a obecnych koleżanek było to widać.
Atmosfera i ta przygoda, która w moim przypadku ciągle trwa, jakoś trzymała nas tutaj wszystkich i powodowała, że klub jednak ciągle się rozwijał.
Dzięki piłce również poznałam jego męża i zobaczyłam takiego gościa z czwórką, gdzie czwórka to mój najlepszy numer. I pamiętam, że strzelił przepiękną bramkę. I tak się przyjrzałam, mówię, nie no, ten facet mi się podoba. <laughs> I tak już zostało, że został moim mężem.
Piłka nożna ukształtowała całe moje życie, nawet pod tym względem, że obecny mój mąż jest piłkarzem nożnym, wciąż czynnym piłkarzem. Poznaliśmy się na boisku, ja byłam trenerem. Po 2 latach treningów zaczęliśmy się spotykać. Wiecznie w domu oglądamy tylko mecze piłki nożnej. Nie ma nic innego, cały czas sport, tylko piłka nożna.
Dzisiaj gra 200 piłkarek w Medyku. No Medyk to już nie tylko klub, ale mamy ośrodek szkolenia piłkarskiego dziewczyn. Pamiętam na 25-leciu, kiedy wyszedł do mikrofonu pan trener Kowalski, wtedy trener AZS-u Wrocław, zapamiętałem te słowa, powiedział, że gdyby nie Medyk Konin, AZS Wrocław nie miałby składu i kilka innych klubów. Ja myślę, że spokojnie możemy poszczycić się tym, że jesteśmy takim ośrodkiem, który wychowuje piłkarki i w wielu, wielu, wielu klubach grają nasze wychowanki. Udało się jak do tej pory zdobyć kilkadziesiąt tytułów mistrzyń Polski, a w tym roku ten najważniejszy tytuł Mistrza Polski Seniorów.